Nienawidzę algebry.
A co ty lubisz? W ogóle nie chodziłby do szkoły, wolałby poleżeć sobie w domu.
No i w czym problem?
Musisz się uczyć.
Po prostu nie lubię naszego nauczyciela.
Dlaczego?
Jest tępy i w ogóle nieciekawy.
A ja się zgadzam z Leo. Wiktor Piotrowski jest prawdziwym nudziarzem. Ważne, żeby przekazywał wiedzę.
Ach, niczego nie rozumiesz, Ginny.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry, kim pan jest?
Nazywam się Archie, jestem waszym nowym nauczycielem algebry i geometrii.
Nowy nauczyciel?
A gdzie pan Wiktor?
Dyrektor stwierdził, że nie radził sobie już najlepiej, dlatego go zwolnili.
Tak, wszechświat wysłuchał me prośby!
Usiądźcie, poznajmy się. Wy już wiecie, że nazywam się Pan Archie.
Jestem Amelka, a to Leo i Jimmy.
Dzisiaj nie będziemy tego potrzebować.
No ale co, nic nie będziemy pisać?
A co w tym dziwnego?
U pana Wiktora ciągle coś pisaliśmy.
Mam nieco inne podejście do nauczania. Usiądźcie wygodnie, możecie wyjąć jedzenie, jeśli nie mieliście czasu na śniadanie. I zacznijmy naszą lekcję. Wyobraźcie sobie, że otwieracie skrzynkę ze skarbami i dostajecie rzadką nagrodę. Prawdopodobieństwo wynosi 1 lub 2%. A wiedzieliście, że liczba 6174 jest magiczną liczbą?
Dlaczego?
A bo... Opowiem na następnej lekcji. W domu wymyślcie zadanie matematyczne. Rozwiążemy je wspólnie jako klasa.
Podobała mi się ta lekcja. Mi również. A tak przy okazji, dzisiaj będzie dodatkowa lekcja algebry.
Ja idę!
Że co? Nigdy nie chodziłeś na zajęcia dodatkowe.
Ale ten nauczyciel tak ciekawie opowiada o grach i ciekawych faktach.
Tak, to nie jest pan Wiktor. Ma talent, skoro nawet Leo chce się uczyć.
Jeśli będzie tak nauczał, będę świetnym uczniem.
Oho, miło to słyszeć.
A to co takiego? Pewnie stary nauczyciel to zostawił.
Dzień dobry, przyszliśmy na zajęcia dodatkowe.
Wszyscy? To miłe zaskoczenie, że chcecie się uczyć algebry i geometrii.
A opowie pan coś więcej o matematyce w grach?
Oczywiście gry są świetnym przykładem nauki matematyki.
A co pan tu ma?
A to notatki waszego starego nauczyciela. Dzieli się tu swoją wiedzą i uczy, jak być nauczycielem.
To dlaczego pan to czyta?
Też lubię uczyć się nowych rzeczy.
Uczyć się od Piotrowskiego. Pff, śmieszne.
Pan Piotrowski jest szanowanym nauczycielem. Pracował w szkole przez 30 lat. Myślę, że można się czegoś od niego nauczyć.
Nie musi się pan od niego uczyć, jest pan świetnym nauczycielem.
Dziękuję za komplement, ale pamiętaj, że od każdego można się czegoś nauczyć.
Nawet od nas?
Oczywiście, oczywiście, jestem pewien, że dużo się od was nauczę. A teraz usiądźcie, zacznijmy lekcję.
Obliczmy to. Wasza postać ma 2,5 tysiąca HP. Otrzymałeś obrażenia krytyczne, minus 20%. Ile zdrowia zostaje twojej postaci?
To poważny cios.
Znam równanie.
Rozwiążmy ten problem. Świetnie pracowaliście. Jutro sprawdzę wasze prace i dam znać o wynikach.
Dziękujemy za lekcję.
Do jutra, panie Archie.
To ciekawe.
W końcu algebra. Czekałem na nią cały dzień.
Ja też. Nauczyciel miał sprawdzić nasze zadania. Mam nadzieję, że dał nam dobre oceny.
Dzień dobry wszystkim.
Czekaliśmy na pańską lekcję.
Sprawdził pan naszą pracę?
Przepraszam, kochani. Szczerze mówiąc, nie miałem wczoraj czasu. Grałem wczoraj w nową grę.
No, to jest ważny powód. Ja pana rozumiem.
A co to za gra?
Czołgi.
Czołgi?
Czołgi?
Ta, czołgi online. Wczoraj to pobrałem za radą waszego nauczyciela, Wasyla Piotrowskiego.
Niech pan nie gra w czołgi!
Dlaczego? Według mnie to fajna gra.
To jest pierwszy krok.
Pierwszy krok do czego?
Żeby stać się fermą.
Nie martwcie się, mnie to na pewno nie spotka.
Tak czy inaczej, lepiej grać w Fortnite albo w Minecrafta. Tam na pewno pan się nie będzie nudzić.
Dzięki za radę. Otwórzcie swoje notatniki i rozwiążcie zadania na stronie 55.
Obiecałeś opowiedzieć nam o magicznej liczbie.
O, innym razem.
Patrzcie, zasnął.
A ja myślałam, że to normalny nauczyciel.
No był normalny.
Możecie być ciszej? Próbuję zrozumieć zadanie. Zadanie powinien wyjaśnić nauczyciel. Tak, tylko on śpi. Pierwszego dnia pokazał, jaki jest cool, a drugiego dnia się zmienił.
Jeszcze nie wszystko stracone.
Spójrz na niego, widać, że całą noc grał w czołgi. Tak jak Wiktor Piotrowski.
Może go obudzimy.
Niech lepiej śpi.
A co? Gdzie jestem?
W szkole mamy lekcję algebry.
O, właśnie.
Mogę zadać pytanie?
Kto pozwolił mówić? Zgłaszamy się, jak chcemy coś powiedzieć.
No...
Nie obrażaj się. Takie są zasady szkoły, ja ich nie wymyśliłem.
Przepraszam.
Powiedz, co chciałaś.
Wczoraj była zadana praca domowa. Sprawdzi ją pan?
Właśnie, sprawdźmy to. Leo, zacznijmy od ciebie. A, przypomnij mi, o co pytałem?
Wymyślić zadanie.
Rozumiem. No dobrze, Leo, zaczynaj.
Na rynku sprzedano 200 kg mango i 10...
Stop! Gdzie ty widziałeś, żeby na rynku sprzedawano 200 kg mango?
No, wszystko może się zdarzyć.
Dawaj prościej. Na rynku było 200 kg ziemniaków.
Okej, niech będą ziemniaki. Tak.
Boże, coś ty tu nawymyślał. Fantazję.
Sklep odzieżowy? Zoo? Dzieci, obudźcie się, żyjecie w prawdziwym świecie!
Sam nas pan prosił o wykazanie się kreatywnością.
Zapomnijcie, nie jestem tym samym nauczycielem co wczoraj. Siedzieć, dzwonek jest dla nauczyciela. Leo na miejsce. Zapiszcie zadanie. Naucz się wzorów ze strony 60. Jeśli ktoś się nie nauczy, dostanie od razu pałę. Możecie iść.
Co to było? Jakby go podmienili.
Mówię wam, on próbował zdobyć nasze zaufanie. Leo ma rację, nie mógł się aż tak bardzo zmienić.
To tak jak Wasyl Piotrowski, tylko młodszy.
A co jeśli on i pan Archie zamienili się ciałami? Amelka, to już bzdura. Dlaczego? Na naszym kanale może się zdarzyć wszystko.
Wiecie co, dziewczyny? Pójdę i dowiem się wszystkiego.
Ty co, idziesz do nauczyciela?
Ta, jesteście ze mną?
Nie, poczekamy tutaj.
Okej.
Piotrowski napisał prawdę w swoim notesie. Chipsy są pyszne.
Panie Archie, można?
Mam teraz przerwę tak jakby.
Nie chcę rozmawiać o lekcjach. Muszę z panem poważnie porozmawiać.
No to śmiało, mów.
Co z panem nie tak? Zachowuje się pan jak oferma.
Oferma? Czyli jak?
Wczoraj był pan spoko, a dziś pan wtrążala chipsy.
I co twoim zdaniem mam zrobić?
Myślałem, że jest pan aktywny, chodzi na siłownię, gra w fajne gry, a nie w te czołgi.
Lubisz sport?
No tak.
O, prezent.
Co to?
To karnet na siłownię. Ważny jeszcze 5 miesięcy. Już go nie potrzebuję.
Dlaczego rezygnujesz ze sportu?
Potrzebuję więcej czasu na grę w czołgi i spanie przed telewizorem.
W tym właśnie problem.
Sam myślałem, że bycie nowoczesnym nauczycielem jest fajne, dopóki nie przeczytałem tego.
A to co, notatnik Piotrowskiego?
Wasyl Piotrowski jest wspaniałym nauczycielem. Chcę być taki jak on.
Piotrowski był prawdziwym głupcem!
Ale był dobrym nauczycielem. Masz, sam przeczytaj.
Jakie to ciekawe.
Chcesz chipsa?
Tak, chcę.
No i gdzie jest Leo? Mam nadzieję, że pan Archie go nie zabił. Wiesz, cieszę się, że Leo tak martwi się o nauczyciela. Ja też, to znaczy, że lubi się uczyć. Potrzebuję tylko odpowiedniego nauczyciela. O, Leo, rozmawiałeś z panem Archiem?
Tak, dziewczyny, wszystko gra.
I co, przekonałeś go, żeby został normalnym nauczycielem?
Już jest świetnym nauczycielem, załatwione.
Dobrze to słyszeć. Jutro zobaczymy, jak na niego wpłynąłeś.
5 minut do lekcji. Nie ma Leo ani nauczyciela. Leo pewnie jak zawsze zaspał. Co to za zapach? Ja też to czuję. Kto wpuścił bezdomnego do szkoły? Ginny to nie bezdomny, a pan Archie. O, wow. Dzień dobry, panie Archie.
Dlaczego lekcje zaczynają się tak wcześnie?
Sam pan wie, że poranek jest najlepszą porą na naukę.
Co, Amelio?
Przepraszam, ale w klasie jest taki smród. Przyniósł pan śmieci do szkoły?
O, to ja tak pachnę. Zapomniałem się umyć.
Szkoda.
Jak włączam czołgi, czas leci. Nie mam czasu nawet się umyć.
No, zapach jest bardzo silny.
Dobra, pójdę do toalety i umyję pachy pod kranem.
Tak, rozmowa Leo nie zadziałała. Myślę, że pan Archie stał się jeszcze większą ofermą niż wczoraj. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Zazwyczaj ludzie stopniowo stają się ofermami. A tutaj? Mówię ci, coś tu jest nie tak. Leo przyjdzie i porozmawiamy o tym.
Rozumiem, że znacie wzory.
I tak je znałam.
Znałaś? A nie chcesz może napisać ich na ocenę? Moja rada, lepiej nie bądź przemądrzała. Wygląda na to, że nie wszyscy przyszli dziś na zajęcia.
Proszę tego nie zapisywać. Może zaraz przyjdzie. Co z Leo? Nie wiem, może nie miał czasu przygotować się do szkoły.
Młody człowieku, wiesz, że spóźnianie się jest niegrzeczne?
Proszę wybaczyć, panie Archie, całą noc grałem w czołgi, ledwo się obudziłem.
Grałeś w czołgi?
Aha, za pańską radą, gra jest bardzo wciągająca.
No to siadaj, siadaj. Leo, jak myślisz, lepiej grać rykoszetem czy miotaczem ognia?
To zależy od stylu gry. Rikoszet jest dobry w zamkniętych przestrzeniach.
Ale zauważyłem, że jeśli nie trafię celnie, to obrażenia nie są duże, a miotacz ognia jest potężny.
Zgadzam się, miotacz ognia może stopić czołg, jak podjedziesz blisko.
<clears throat> Może przejdziemy do lekcji.
Amelka, masz coś przeciwko czołgom?
Sam wczoraj mówiłeś, że to głupia gra dla oferm.
Dziewczyny chyba za dużo gadają, nie sądzisz, Leo?
Tak, jak można źle mówić o czołgach?
Jeśli nie chcecie rozmawiać, przejdźcie na stronę 65 i rozwiążcie problemy. To jest wasz sprawdzian.
Kurczę, tylko nie sprawdzian.
Leo, ty nie musisz pisać, wiem, że się przygotowałeś, chodź, pomożesz mi.
Widziałaś to? To tak jakby Leo też stał się ofermą. Leo jest jeszcze na to za młody. Myślę, że zaraził się ofermizmem od swojego nauczyciela. Co? Amelka, to niemożliwe. Ofermizm to nie choroba. A co to? No, to raczej stan umysłu. Jeśli tak dalej pójdzie, to musimy pilnie coś zrobić. Nie chcę, żeby mój przyjaciel został ofermą.
No i co? Będziecie pisać pracę, czy wolicie jeść z nami chipsy i pić kolę?
Jeść na lekcji? To coś nowego.
U mnie można.
Chodźcie, zrelaksujmy się i zjedzmy.
Jeśli będę jadła dużo tego świństwa, to dostanę pryszczy. Róbcie co chcecie, ja się będę uczyć.
Ale głupia, po co ci nauka?
Leo, co za głupie pytanie, omawialiśmy to 100 razy. Chcę się uczyć i mieć normalną pracę. Ja też.
A jaką chcecie mieć pracę?
Chcę być aktorką, a ja chcę pracować w laboratorium.
O, laboratorium jest dobre, a aktorka tak sobie.
A to dlaczego?
Laborantka w fabryce jest ceniona, a aktorka co robi pożytecznego?
Mhm.
Nie chcę pracować w fabryce, chcę dokonywać odkryć naukowych.
Czy wy w ogóle rozumiecie życie? W fabryce jest prawdziwa praca i korzyść dla społeczeństwa.
Mhm, tak.
To dlaczego pan pracuje jako nauczyciel?
Żeby uczyć was, że fabryka jest najlepszym miejscem pracy dla młodego pokolenia.
Jak ja dorosnę, to na pewno będę pracował w fabryce.
Leo, chciałeś zostać kierowcą wyścigowym.
To głupie marzenie, trzeba być realistą.
O, dobra robota, Leo.
Jesteś wspaniałym nauczycielem, chciałbym mieć z tobą wszystkie lekcje.
To się da załatwić. Pójdę do dyrektora i zapytam.
Leo, co się z tobą dzieje?
A co ze mną? U mnie wszystko okej.
Tylko spójrz na siebie. Zupełnie straciłeś rozum.
O, po prostu zmieniłem zdanie.
Naprawdę uważasz, że praca w fabryce i granie w czołgi jest fajne?
No tak, po co się wysilać i dążyć do czegoś lepszego, skoro nic z tego może nie wyjść.
Jasne.
Amelka, co ty robisz?
Sprawdzam, jak się zaraziłeś.
Zostaw mnie, niczym się nie zaraziłem!
Leo, obudź się, jesteś pod hipnozą.
Co wy zdurniałyście? Po prostu posłuchałem pomocnej rady nauczyciela! Czego i wam życzę!
W końcu lekcja się skończyła. Chodźmy, Ginny. Leo nie ma żadnych śladów ugryzień ani zastrzyków, więc zaraził się w jakiś inny sposób. Amelka, uspokój się. Nie sądzę, żeby był czymś zarażony. Myślisz, że jest zahipnotyzowany? Nie, myślę, że sam tak sobie zdecydował. Zdecydował się być ofermą, nie ma nawet 30 lat! Myślę, że powinnyśmy uszanować decyzję Leo. Nie wierzę, że to mówisz. Rozumiesz, Amelko, jeśli ktoś jest ofermą, to nie zdołasz mu nic powiedzieć.
Ach, chcecie się napić?
Nie, dzięki.
Słuchajcie, dziewczyny, razem z panem Archiem zbieramy team do czołgów.
Kogo zbieracie?
No team, żeby mieć z kim grać. Gracie z nami?
Czołgi tylko kiedy raki zaczną latać. A ja mogę z wami pograć. Ginny!
O, Ginny przynajmniej normalna, nie to co ty. Powiem panu Archiemu, że mamy nowego członka w teamie.
Świetnie, jutro spóźnisz się do szkoły, przyjdziesz w brudnych ubraniach i będziesz śmierdziała jak śmietnik. Przecież wiesz, że o siebie dbam. Ciekawe, czy dziewczyna Oferma to dalej Oferma, czy Ofermilia? Amelka, starczy, dosyć tych twoich mongolskich teorii. Nic strasznego się nie dzieje, a ty panikujesz.
Co, pokłóciłaś się z Ginny?
Skąd wiedziałeś? Jaką teraz mamy lekcję? Historię. Znowu ty? Mamy teraz historię.
Umówiłem się z dyrektorem, że dziś będę uczył wszystkich przedmiotów.
A co, zna pan się na wszystkich przedmiotach?
Ja też chodziłem do szkoły.
Super, najlepszy nauczyciel!
Zobaczcie, co przyniosłem.
O, skąd wziąłeś konsolę?
Wymieniłem się z dyrektorką za bombonierkę.
Stara się pan o jej względy?
Nie, jestem leniwy. Po prostu zobaczyłem konsolę i poprosiłem.
O kurczę, nawet dyrektorka to popiera. Może teraz mamy szkołę oferm, a ja czegoś nie wiem.
Amelka, zamknij się.
Właściwie to telewizor służy do nauki. Oglądamy na nim prezentację.
Powiedziałem dyrektorce, że mam nowe podejście do nauczania. Nie będzie problemu.
I ona uwierzyła? Chyba po prostu jej się podoba, dlatego dała się nabrać.
No co, kto chce ze mną powalczyć?
Ja! Ja!
Siadaj, zaraz cię rozwalę.
A! Zabiję cię!
Nie masz szans.
Aj, upadłem!
Teraz ci się dostanie.
To również cię nie martwi? To nic wielkiego, niech sobie trochę pograją. Ta, już lepiej, żeby Wiktor Piotrowski tutaj został, a nie on.
Tak, wygrałem!
O, zmęczyłem się. Przy tej grze nie można się nawet napić. Nie lubię jej.
No, to racja, ale nie ma tu czołgów.
Szkoda.
Możemy wziąć laptopa z sali informatycznej i zagrać na nim w czołgi.
Właśnie!
Może czas przestać grać, zróbmy coś innego.
Na przykład?
Chcecie zobaczyć modne ubrania dla mężczyzn? Może znajdziecie coś dla siebie.
Moda? Jaki normalny facet się tym interesuje?
Przedwczoraj miałeś na sobie modną koszulę z najnowszej kolekcji.
Ale dzisiaj nie mam. Zrozumiałem, że wydawanie pieniędzy na ubranie jest głupie. Lepiej kupić chipsy albo napoje.
Pan Archie ma rację.
Nie musisz kupować najdroższej rzeczy. Powinieneś ładnie wyglądać w szkole.
Szkoła to nie wybieg dla mody, a miejsce nauki.
Ale Ale my się nie uczymy, tylko gramy, rozmawiamy i jemy. Amelka, spokojnie. On jest przecież nauczycielem. Może dać ci złą ocenę.
O, nagle zapragnąłem kupić garaż.
Leo, chcesz kupić samochód i znowu zostać kierowcą wyścigowym?
Nie, po prostu chłopaki spotkają się w garażu, żeby odpocząć.
Leo, rozumiesz to? Ja mam garaż.
Tylko mi nie mów, że będziemy się uczyć w garażu zamiast w szkole.
Jakie mamy teraz nudne pokolenie. Dzieciaki kiedyś chodziły na wagary, przesiadywały za garażami. Wtedy to były czasy.
Według ciebie to było dobre?
Nie bawicie się, ale myślicie o nauce, o przyszłości.
Ja nie myślę o przyszłości. W fabryce możesz być kim chcesz.
Dokładnie. Słuchaj, Leo, nie czytaj książek. Nie nauczą cię o życiu. Leo, chodź po laptopy.
Idziemy. Ach.
Dobra, Amelko, masz rację. Ten nauczyciel niczego dobrego nas nie nauczy. W końcu to zrozumiałaś. Musimy uratować Leo i poskarżyć się na nauczyciela. I co proponujesz? Dobra, słuchaj.
Ach, teraz sobie zagramy.
Wszystko gotowe? Aha.
Gdzie ty jedziesz? Musisz jechać na brzeg!
Poczekaj, strzelają do mnie. Chyba go zabiłem.
Nie, zostawcie mnie, jestem czysty!
Nie kłam, Leo! A potem przebierzemy cię w normalne ubranie.
Co wam się nie podoba w moich ubraniach?
Mamy dosyć przebywania w towarzystwie śmierdzących oferm.
Nie macie prawa! Nauczyciel miał rację, kiedy powiedział, że jesteście zazdrosne.
Nie stawiaj oporu.
Zostawcie mnie!
Trzymaj, albo przebierzesz się sam, albo my to zrobimy.
No dobra, sam to zrobię. Tylko nie bijcie. A nauczyciela też? Umyjemy?
Oczywiście, że nie. Łatwo było cię złamać, słabeuszu, ale nauczyciela będzie trudniej. Postanowiłyśmy z Amelką, że napiszemy na niego skargę. Mamy wszystkie dowody, jest nieprofesjonalny i natychmiast zostanie wyrzucony ze szkoły.
Może da się jakoś łagodniej.
Chcesz, żeby cała szkoła była zawstydzona takim nauczycielem?
To nie jego wina.
A kto jest winny?
Pan Piotrowski.
Wiktor Piotrowski już odszedł. Na pewno nie był najlepszym nauczycielem, ale nie obwiniaj go za wszystko.
Nie, on zostawił notatki dla nowego nauczyciela.
Jakie notatki?
Nie pamiętam, ale jak tylko je przeczytałem, od razu chciałem grać w czołgi i pić kole.
Amelka, jak zwykle miałaś rację. Wygląda na to, że to choroba. Wiedziałam! Leo, gdzie teraz jest ten notatnik?
Nie wiem, był u pana Archiego, może powinienem go zapytać.
Ginny, chodźmy!
No, wpadłem w kłopoty znowu.
Panie Archie!
Dajcie spokój, mam ważny mecz.
Chciałyśmy tylko poprosić o notatnik Wiktora Piotrowskiego.
A, notatnik, mam go w domu.
A mógłbyś nam go przynieść do poczytania?
Nie.
Proszę.
Nigdy się z nim nie rozstaję. Czytam go przed pójściem spać, daje mi siłę.
No jasne.
Dziewczyny, wiecie, jak wpłacić pieniądze w czołgach? Jest tu taki fajny czołg, chcę go kupić.
A to nie jest marnotrawstwo pieniędzy?
Na to mi nie żal pieniędzy.
Dobra, musimy iść.
No co, macie notatnik?
Nie, jest w domu nauczyciela.
O nie, na zawsze zostanę ofermą.
Musimy zdobyć ten notatnik za wszelką cenę. Mam pomysł. Spotkajmy się po lekcjach w szkole.
Stop. A dlaczego?
Pójdziemy za panem Archim i dowiemy się, gdzie mieszka. Boję się. Nie bój się, chodźmy.
Kurczę, włamaliśmy się do domu nauczyciela. Czy to w ogóle legalne?
Uspokój się, przyszliśmy tu, żeby zrobić dobry uczynek. Jesteś pewna, że śpi? Zaraz sprawdzimy. Jestem pewna na 100%. To on?
Tak, to ten notatnik Wiktora Piotrowskiego.
Skończmy z tym.
Rwiemy.
Fu! To ja tak śmierdzę? Fuj, wyglądam jak łajza. Muszę się ogarnąć.
Gotowe, klątwa oferm została powstrzymana. Ziomki, jeśli spodobał wam się ten film, to koniecznie polubcie go i subskrybujcie nasz kanał. Wszystkim pa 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 pa!
Teraz musimy się jakoś wydostać z tego domu.
Uj. Uj. Pa pa.